Oh, ta Żaneta. Żanecie wymsknęło się kiedyś, że zwraca uwagę na rozbudowane mięśnie ramion i pewność siebie. Już od dawna chciałeś do niej zagadać, ale teraz siedzisz sobie samotnie w pokoju i to wspomnienie nie daje ci spokoju. Stajesz przed lustrem i zaczynasz myśleć. O, w sumie to ostatnio trochę sobie odpuściłem, jadłem śmieciowo, a i ruszyć mi się nie chce. Patrzysz na szafkę z ciuchami z czasów, gdy grałeś w nogę, a potem na kompa. Znów na szafkę i znów na kompa. Zaciskasz zęby i w dzikim zrywie pakujesz strój do plecaka. Bierzesz słuchawki, włączasz ulubiony funk. To tu, tu i teraz zmieni się twoje życie. Wchodzisz na siłownię. Pierwsze wejście jest darmowe, więc <laughs> totalna chillera.
To było bliskie.
Już masz wziąć tę lekką sztangę, 10 kilo, coś tam pomachać, aż tu nagle zza pleców słyszysz. Chowasz głowę w dłoniach i jedyne co myślisz to...
Tak ludzie tak żyją? To jest normalne? Przecież to można dostać jakiegoś pierdolca.
Twoja przygoda z siłownią jeszcze się nie zaczęła, ale już wiesz, że to będzie prawdziwe Kongo. Partnerem kanału są Maturalni i portal do korepetycji online korki.pl, gdzie znajdziesz najlepszych w Polsce korepetytorów w najniższych możliwych cenach i w ciągu kilku sekund umówisz spotkanie w ich kalendarzu. Na start otrzymujesz 20 zł rabatu, a niektórzy korepetytorzy oferują darmową pierwszą lekcję. Link w opisie. Łachudro. Siłownia. To w ogóle dziwna sprawa. Do momentu, w którym tam nie pójdziesz, jawi się jako mityczna kuźnia czadów i sportowców, ale jak już tam wejdziesz, to totalna stypa. W sensie serio. Wyobraź sobie, że przychodzisz tu 5 razy w tygodniu i siedzisz godzinami tylko po to, żeby nabrać trochę mięsa. No, nie brzmi to jakoś ekscytująco, ale jakimś cudem wśród spoconych ludzi i ton żelaza wyrośli oni. Gymraci. To dokładnie te ziomki, które po jakimś wywrotowym wydarzeniu znikają na jakiś czas i wracają 3 razy więksi.
We go gym now!
Mają zarysowane szczeny, wyciskają już pewnie ze 100 kilo, a na ich rękach widać dokładny rozkład żył. To dosyć osobliwa przemiana. Wyobraź sobie, że przez miliony lat ewolucja starała się zmniejszyć u człowieka nabieranie problematycznej masy mięśniowej, aż tu nagle boom. Człowiek zaczyna uznawać rozbudowane mięśnie za atrakcyjne. Całkiem dziwne, no nie? Trzeba o tym powiedzieć jasno. Siłownia jest najprostszą furtką do lepszego wyglądu. W internecie znajdziesz mnóstwo materiałów o glow-upie i looksmaxingu, a każdy z nich zwraca uwagę na jedną rzecz. Siłownia to prawdziwy game changer.
Dzieje się tak z jednej prostej przyczyny. Ewolucyjnie jesteśmy przystosowani do magazynowania tłuszczu. Tak, tak, to miękkie coś, co oddziela nas od upragnionej figury i sylwetki, tak naprawdę kiedyś było naszym błogosławieństwem. Wyobraź sobie, że poszczególne gatunki mają swoje drzewka umiejętności. Komary dały wszystko w ukrycie, szympansy w siłę, a człowieki w mózg. No właśnie, mózg. Żeby cały czas podtrzymywać na najwyższym poziomie coś, w co daliśmy wszystkie punkty, potrzebowaliśmy mnóstwa energii. Tak się składa, że nasze <laughs> brzuszki służą jako jej depozyty.
Gapisz mi się na bebech? Nie. Widziałem. Zerknąłem tylko. Właśnie. Przepraszam. Czego się gapisz?
Widzisz, bracie, jeśli tylko zjesz danego dnia za dużo kalorii, to ta energia nie ulatnia się gdzieś w próżnię, a przekształca właśnie w taki lekki magazyn. Kiedyś to rozwiązanie było prawdziwym ratunkiem i w sumie bardzo pomogło nam w dotrwaniu do aktualnych czasów, ale teraz? Teraz to ziomeczki, które potrafią zapanować nad tą dodatkową energią, wiodą prawdziwy prym. Te wszystkie ziomki, które chodzą na siłownię, są w pewnym sensie na wygranej pozycji. Ich sylwetki, determinacja i zawziętość pokazują coś w stylu: a ja to potrafię, buduję coś na lata, coś, czego nikt mi nie zabierze. Trudno im się dziwić, bo w sumie to mają rację. O ile trudno mięśnie zbudować, to stracić tak samo. Siłownia to taki trochę wstęp do samorozwoju. Jesteś pewnie jeszcze za młody, żeby otwierać własny biznes, wiele konceptów jest skomplikowanych i niedostępnych, ale ciężary? Wystarczy parę filmików na YouTube i tak naprawdę już jesteś gotowy do drogi. To właśnie dlatego ta droga wydaje się taka atrakcyjna dla młodych chłopaków. Kiedy jesteś nastolatkiem lub młodym dorosłym, cnoty takie jak praca nad sobą czy determinacja jeszcze się nie wyklarowały. To etap wielkiej zmiany priorytetów, rozrywka i beztroska odchodzą w niepamięć i zastępuje je pogoń za marzeniami. Często mówimy o ciężarach, bo uczą jednej z najważniejszych rzeczy w życiu – wytrwałości. Nic tak nie nauczy cierpliwości w oczekiwaniu na rezultaty, jak powolnie ulepszające się ciało. Początek tej przygody bywa ciężki, ale pewnie każdy, kto zrobił z tego nawyk, zgodzi się ze mną w jednym: głód progresu na siłowni jest jedną z lepszych motywacji, jakie możemy napotkać.
Szkoda tylko, że w przypadku siłowni coraz bardziej widać wpływ ciemnej strony mocy. Widzisz, dla padawanów rzeźbienia ciała, być może hantelki, to jedna z ważniejszych rzeczy w życiu, ale nie eliminuje to jednego – stosu potencjalnych problemów. W związku z tym, że progres na siłowni jest stosunkowo łatwy i wymierny, szczególnie w kontrze do innych dziedzin życia, tworzy to tak zwanych gymceli. W skrócie, ludzi, którzy byli uosobieniem wytrwałości, zamieniają się w ziomeczków, którzy nie widzą życia poza siłownią. Uzależniają wartość innych i swoją od wyników siłowych, a w dodatku myślą, że sukcesy ze sztangami pomogą im odnieść sukces w życiu i miłości. Wybaczcie panowie, ale muszę was zawieść, to tak nie działa. Body dysmorphia to realny problem. Generalnie chodzi o to, że od momentu, gdy progres zwalnia, gymraty i nie tylko mają tendencję do umniejszania swojej sylwetce. Zauważają nieistniejące niedoskonałości, czują, że stoją w miejscu, a to może doprowadzić do szukania rozwiązań, które, no cóż, mogą nawet zaszkodzić zdrowiu. Nierealne standardy dla kobiet i mężczyzn. Nam to sobie trudno wyobrazić, w końcu urodziliśmy się po 2000 roku, ale generalnie to trend na atletycznego, przystojnego kumpla powstał bardzo niedawno. Najpierw kampania Calvina Kleina z Markiem Wahlbergiem, potem Zyzz, a teraz? Teraz często zdrowe sylwetki nie są już niczym imponującym. To szlifowanie standardów doprowadziło do pogłębiających się kompleksów i wygląda na to, że trend szybko się nie odwróci. Zadbana sylwetka aktualnie często kojarzy się już nie ze szczupłym, zdrowym i sprawnym typem, a z dociętym bogiem estetyki, który ma większe powodzenie w każdej dziedzinie życia.
Ale Bezi, skoro siłownia jest zła, to co mam zrobić, jeśli chcę nieco poprawić swój wygląd?
O, i widzisz, poruszyłeś najważniejszą kwestię. To nie tak, że siłownia jest zła. To po prostu narzędzie, które jak każde inne możemy wykorzystać do cudownych rzeczy. Z większością zajęć w życiu bywa tak, że jak przesadzimy, to może być nieprzyjemnie. To naturalne i nie powinno dziwić. Życie uczy nas, że balans to najzdrowsze, co możemy zachować i tutaj powinno być podobnie. Siłownia to nie wyścig, a spacer. Owszem, dobrze jest wyciskać dużo i wyglądać jak nie z tej ziemi, ale pamiętaj, robisz formę na lata, a nie na lato. Ciężarki to wspaniały wstęp do self-improvement, ale tak gwoli ścisłości, to nie może być jedyny fundament, od którego będzie zależało twoje życie. Twoja wartość nie jest determinowana przez to, ile podnosisz albo jak bardzo umięśniony jesteś, ale mogę ci zdradzić jedno.
Jeśli tylko włożysz w pracę nad sobą czas i serce, to gwarantuję ci, że pewnego dnia spojrzysz na przygodę, którą rozpocząłeś przez Żanetę i podziękujesz sobie, że tamtego dnia wybrałeś sport zamiast ligi. Albo sport i ligę. Ten trening trwał 5 godzin i kosztował mnie 3 dni choroby, ale było warto. Jeżeli chcesz materiał o tym, jak zacząć przygodę z siłownią i rosnąć jak na drożdżach, daj znać w komentarzu. Buzi.
Yo, yo, no, siedzimy sobie tutaj w samochodzie i muza na full. Jesteśmy tutaj, no i pompa, i bujak, Krawczyk.
Buzi. Mua. Ty łachudro.